Siemanko, cześć, witam was bardzo serdecznie, Asasyn zero osiem z tej strony i na samym początku chciałem wam życzyć szczęśliwego nowego roku, oby ten rok, który nadejdzie, był lepszy od poprzedniego i myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o życzenia. Yy, słuchajcie, yy, tak jak powiedziałem, filmik z podsumowaniem roku dwa tysiące trzynastego yy, właśnie, właśnie teraz oglądacie. I bez zbędnego gadania przejdziemy, słuchajcie, do podsumowania roku, jeśli chodzi o filmy, których było chyba dość sporo w tym roku. Mm, także przejdźmy do zakładki filmy i zacznijmy. <clears throat> O, odtąd, słuchajcie, n-, rok dwa tysiące trzynasty rozpoczęliśmy od wyników konkursu świątecznego. Yy, I tam w tym konkursie świątecznym były, yy, były, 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 co to było? Aha, pamiętam, yy, różne wierszyki chyba wpisywaliście w komentarzach. Do wygrania były trzy, nagr-, trzy gry, Wargame, yy, Kane and Lynch i Just Cause dwa. No ale to już minęło, to było jedenaście miesięcy temu. Słuchajcie dalej, y, rozpoczęliśmy serię Hitman Codename czterdzieści siedem, która niestety nie została przeze mnie zakończona, ale o niej za chwilę. Następnie rozpoczęliśmy również Shit Zone, w pierwszym odcinku Nina, Kroniki Agenta, Tunele Afganistanu. Jeszcze w tym samym, y, miesiącu rozpoczęliśmy Fear Zone, y, z odcinkiem pierwszym Paranormal. Następnie był czternasty odcinek, y, misterix G T A San Andreas. To było dziesięć miesięcy temu. Yy, następnie był drugi odcinek Hitman Codename czterdzieści siedem, to była misja druga. Tutaj na święta piętnasty odcinek misterix G T A San Andreas, yy, Fisher Lagoon Creatures. Em, w same święta Harlem Shake Easter Edition. Ten Harlem Shake był dostępny tutaj pod koniec filmu. Yy, kolejnym filmem był drugi Shit Zone z Arnes Offensive na czele. Potem ogłoszenia duszpasterskie numer dwa. Ogłoszenia w ogóle zawaliłem. Yy, miały być co miesiąc, yy, nie było ich chyba od czerwca. Nie wiem, nie pamiętam od kiedy ich nie było, ale ich po prostu nie było. Okej, yy, siedem miesięcy temu wiosenny unboxing, paczka nagród dla widzów, czyli te hitmany. Cały, cały czas je mam, słuchajcie. Także jeśli ktoś by był zainteresowany Sniper Challenge, zapraszam na priv. Yy, w tym roku rozpoczęliśmy również serię unboxingową i w pierwszym odcinku właśnie Hitman Wyzwanie Snajpera. Zaczęliśmy również, yy, serię Limbo, która niestety nie została zakończona przeze mnie. I teraz słuchajcie, tutaj mam wszystko pod, yy, Q Łódeczką. Yy, unboxingi, które to były pod filmem trzy gry Biedronka Edition. E, po prostu wchodząc w ten filmik, e, mieliście link do trzech odnośników, do trzech unboxingów, wy wtedy wchodziliście w, dany, w dane pudełko i otwierał wam się unboxing. Jak widzicie, no jakoś specjalną e, popularnością ten film, te filmiki nie były darzone, no ale cóż. Kolejny filmik to unboxing Hitmana Absolution w edycji profesjonalnej. Później zapowiedź Misterixa odcinka szesnastego, bardzo długo wyczekiwanego, tak mi się wydaje, ponieważ miał być w czerwcu, a niestety był w lipcu. Czy coś takiego, wiem, że naprawdę długo czekaliście na ten odcinek. Następnie zwiastun kanału Asasyn zero osiem by Andrew V osiem. Yy, Kolejna rzecz to unboxing Splinter Cell Blacklist, była to, yy, był to unboxing preorderu. Następnie misterix G T A San Andreas Jeff the Killer, odcinek szesnasty. Przy okazji Jeffa the Killer Fear Zone, drugi odcinek, również Jeff the Killer się znalazł. Następnie siódmy unboxing, dwa elementy kolekcjonerskie misterix. Później nastąpił kolejny unboxing, paczka z gram kropka p l i następny unboxing G T A pięć, tutaj był preorder. Dużo komentarzy, fala hejtu i w ogóle pod tym filmem. Jak chcecie zobaczyć, to wbijajcie. Yy, później słuchajcie, właśnie, <clears throat> konkurs na tysiąc widzów był, wyników nie ma, jak zresztą pewnie zauważyliście. Spieszę z wyjaśnieniem dlaczego. Otóż konkurs na tysiąc widzów okazał się wielkim niewypałem niestety, mimo że dałem naprawdę świetne nagrody, to osób, które wzięły udział w konkursie, były dosłownie trzy. Yy, Dwie osoby zrobiły intro, yy, jedna osoba zrobiła tych intr chyba pięć, właśnie Andrew V osiem i yy, jedna osoba zrobiła tło, które tutaj możecie teraz oglądać. I słuchajcie, yy, po prostu odezwałem się na priv do tych osób. Yy, nie chciałem robić kilkuminutowego, nawet nie kilku, yy, filmiku, bo po prostu mi się nie opłacało. Odezwałem się na priv do tych osób i tyle. Okej, słuchajcie, kolejny unboxing to już był, ym, bodajże koniec sierpnia. Unboxing Splinter Cell Blacklist edycja Ultimatum. I ogłoszenia duszpasterskie również się znalazły jako trzecie, również w wakacje jeszcze. I na koniec wakacji Cave Demons, odcinek siedemnasty misterix G T A San Andreas. Dalej mamy powrót Hitmana, Codename czterdzieści siedem, misja trzecia. Następnie Shit Zone Big Rigs Over the Road Racing.
Jako trzeci Shit Zone, czwarty odcinek Hitmana Codename czterdzieści siedem. Tutaj mam re-, e, re-upload, e, misterixa odcinka drugiego, ponieważ YouTube wyciszył dźwięk, mm, więc nie mogłem, e, nie mogłem nic zrobić. Jedynie co mogłem zrobić, to re-upload i po wejściu w odcinek, dwu, e, odcinek drugi macie odnośniki do tego odcinka. Następnie mamy, słuchajcie, Hitman Codename czterdzieści siedem, misja piąta. Później Hitman Codename czterdzieści siedem, misja szósta, czyli pod rząd praktycznie. Yy, następnie mamy, y, misterix G T A San Andreas, y, odcinek osiemnasty Desert Aliens. Gościnnie wystąpił tutaj Altair, y, z Assassin's Creed. Następnie mamy jedenasty unboxing, dwie paczki z grami, to myślę, że też kojarzycie. Yy, później kolejny unboxing, dwunasty, paczka z grą na Shit Zone. Jeżeli nie widzieliście i nie wiecie, jaki to, jaka to paczka i w ogóle, no to zapraszam. Yy, trzynasty unboxing, paczka z kompanii graczy G T A pięć, była to koszulka Los Santos, jeśli nie widzieliście, zapraszam. Yy, drugi let's play, czyli zagrajmy w grę. Yy, nieskończony niestety ten odcinek. Hitman Sniper Challenge, część pierwsza. Yy, nie nagrałem części drugiej, myślę, że z lenistwa, bo po prostu mi się nie chciało tego wszystkiego nagrywać. Okej, yy, następnie dwa miesiące temu dodany misterix G T A San Andreas, yy, odcinek dziewiętnasty, w którym gościnnie wystąpił koleś z Postala i długi odcinek, długa nazwa C J Ghost Mom, Nessie i Radioactive Truth. Zapraszam bardzo serdecznie, jeśli nie oglądaliście. Yy, następnie była już miesiąc temu zapowiedź, yy, misterix G T A San Andreas odcinka dwudziestego. I teraz słuchajcie, myślę, że to już chyba było w tym miesiącu, chociaż nie wydaje mi się. Yy, unboxing Dead Island, Riptide i Borderlands w edycji Goty z Biedronki. Jeśli nie widzieliście, zapraszam. I ostatni unboxing w tym roku, piętnasty unboxing Assassin's Creed cztery Black Flag w edycji czaszki. Następnie tutaj mamy filmik również z kluczykiem, e, z kłódeczką. Wyniki konkursu mikołajkowego z Facebooka. Jeśli braliście udział w konkursie, to ten filmik oczywiście, y, mogliście widzieć. A jeśli nie, no to po prostu nie widzieliście, to jest proste. Em, I słuchajcie, ostatnie dni, że tak powiem, misterix G T A San Andreas Kiflom, odcinek dwudziesty, odcinek ostatni, y, odcinek ostatni pierwszej serii. Mega wam dziękuję za te miłe, pozytywne komentarze pod odcinkiem, naprawdę się mega napracowałem nad nim i cieszę się, że się spodobało, bo jednak on miał coś w sobie, powiedzcie szczerze, on miał coś w sobie. Yy, Okej, no i wczorajszy filmik, moja kolekcja gier by Asasyn zero osiem. Jeżeli nie widzieliście mojej, myślę, że pokaźnej kolekcji, zapraszam na ten półgodzinny materiał.
I przy okazji zapraszam Was do, do ankiety, która, mm, która się znajduje pod tym filmem. Zresztą zaraz Wam pokażę, o co chodzi w tej ankiecie. Także słuchajcie, oto ta ankieta. Mm, stworzyłem ankietę, yy, która zwie się tak, że w nowym roku startuje nowa seria na kanale. Jeśli oglądaliście moją kolekcję gier, to wiecie. Yy, I dałem Wam tutaj głosowanie, yy, jaka gra ma się znaleźć w pierwszym odcinku Xperia Play dziesięć minut z. I pokażę Wam wyniki, jakie na razie są. Na razie prowadzi Assassin's Creed, na drugim miejscu G T A Vice City, Mortal Kombat, G T A trzy, Chicken Invaders, Minecraft Pocket Edition, Amazing Spider-Man, Colin McRae Rally dwa. Na wyniki czekam, słuchajcie, do... Yy, Kiedy mogę czekać na wyniki, słuchajcie? Yy, Wydaje mi się, że pierwszy odcinek mógłby wystartować już jedenastego stycznia, także do jedenastego stycznia mm, czekam z wynikami i nagram pierwszy odcinek. Jeśli to się przyjmie, ok, będzie seria. Jeśli nie, no to myślę, że dalej będę nagrywał, bo jednak fajnie się gra na tym telefonie w różne gry. Mm, I chyba tyle, jeśli chodzi o ankietę. I tyle, jeśli chodzi o filmiki. Słuchajcie, teraz przejdziemy do mm, podsumowania roku, jeśli chodzi o liczby na moim kanale. I tak, słuchajcie, tutaj zrobiłem screena dosłownie kilka minut przed nagraniem. Zrobiłem screena mm, moich wyników rocznych, jeśli chodzi o kanał Asasyn zero osiem. I, yy, i tak, słuchajcie, od pierwszego stycznia do dwudziestego dziewiątego grudnia na moim kanale yy, było w sumie ponad czterysta tysięcy wyświetleń. Jest to dla mnie naprawdę mega duża liczba, ponieważ wyświetlenia łączne wynoszą sześćset dwadzieścia, sześćset trzydzieści dwa tysiące. To jest więcej niż było w tamtym roku, ponieważ przez rok czy przez dwa lata uzbieraliśmy dwieście tysięcy wyświetleń, a tutaj przez rok czterysta tysięcy. Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że, że tyle oglądaliście tego wszystkiego, yy, filmiki wam się podobały, jak widzi-, jak widać. I myślę, że dwa tysiące czternasty rok nie będzie gorszy pod względem wyświetleń, subskrypcji i w ogóle, i w ogóle. Słuchajcie, szacowany czas oglądania to jeden milion siedemset siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dwanaście, ale nie wiem czy minut, czy czego, nie mam pojęcia. Yy, słuchajcie, zaangażowanie, oceny pozytywne w sumie to dwa tysiące sto czterdzieści osiem, przy ocenach negatywnych sto pięćdziesiąt sześć jedynie. To jest naprawdę dla mnie sukces. Yy, w sumie komentarzy było tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, udostępnienia filmów czterdzieści, dodane do ulubionych moje filmy to sto pięćdziesiąt sześć i przez rok przybyło mi tysiąc czterysta trzydzieści pięć subskrypcji, a teraz tych subskrypcji mam dwa tysiące trzydzieści trzy.
To jest po prostu dla mnie, no, szok, ponieważ przez, y, przez ten rok przybyło mi w takim razie, y, jak można y, łatwo obliczyć, y, no widzicie, tysiąc czterysta trzydzieści pięć subskrypcji, czyli w poprzednich latach miałem ich tylko pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Zakończyłem rok z pięćset dziewięćdziesiąt osiem subskrypcja, z liczbą pięciuset, y, iluś tam subskrypcji, już nie pamiętam. Yy, także naprawdę to jest mega dla mnie zaszczyt. Okej, słuchajcie. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Analityka, yy, jeśli chodzi o filmy. Jeśli chodzi o najpopularniejsze filmy. I tak najpopularniejsze filmy oczywiście misterix. I w tym roku wyświetlenia Four Monsters sześćdziesiąt jeden tysięcy, gdzie cały, y, film trwa, ok, już sprawdzam, bo dokładnie nie wiem, sto dziewiętnaście tysięcy, słuchajcie, sto dziewiętnaście tysięcy, y, ten film ma już wyświetleń. Niestety nie mogę na nim zarabiać, ponieważ, y, zawiera on muzykę, tak jak też inne odcinki również zawierają muzykę, niektóre nie zawierają, także mogę na nich spokojnie zarabiać. A te zarobki, powiem wam, że nie są złe, także, y, ja się strasznie cieszę. I słuchajcie, ostatnia rzecz to jest, y, demografia mojego kanału, czyli gdzie zostały filmy oglądane najwięcej przez ten rok. I słuchajcie, proszę bardzo. To tylko dwadzieścia pięć krajów, w którym, y, oglądane były moje filmy. Oczywiście najwięcej były oglądane w Polsce, też osiemdziesiąt dziewięć procent. Y, było to trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy ponad. Y, na drugim miejscu uplasowały się Stany Zjednoczone, na trzecim Brazylia, później Wielka Brytania, Meksyk, Turcja, Rosja, Rumunia, Niemcy, Włochy. Jak widzicie, jest tego sporo. Nawet w takim, słuchajcie, Wietnamie czy na Filipinach te wyświetlenia były. Mimo że, y, średni czas oglądania jest mały, ale jednak dotarły te filmiki i tam. I jestem z tego powodu niezmiernie dumny i wdzięczny. Słuchajcie, to by było na tyle. Nie chciałbym tutaj, y, zanudzać was, y, dłużej. Ten filmik i tak już trwa długo. Także słuchajcie, jeszcze raz szczęśliwego nowego roku dwa tysiące czternastego, więcej sukcesów, samych pomyślności. I słuchajcie, to na tyle. Do zobaczenia o dwudziestej trzeciej trzydzieści, ponieważ, yy, właśnie będę wrzucał filmik. Zaplanuję go równo na dwudziestą trzecią trzydzieści, także jeśli spędzacie Sylwestra przed komputerem, zapraszam bardzo serdecznie na kanał, ponieważ mam nadzieję, że film się, yy, film się udostępni, że tak powiem, na kanał. I to chyba tyle, słuchajcie. Zapraszam na Sylwestra na Grove Street, dwudziesta trzecia trzydzieści, kanał Asasyn zero osiem. A na teraz to tyle, dzięki za wszystko jeszcze raz i do zobaczenia w dwa tysiące czternastym roku. Cześć!